Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na przegląd świątecznych prezentów. Pierwszą część tego filmu nagrywam jeszcze przed świętami, przed spakowaniem prezentów, żeby pokazać Wam, jakie książki kupiłam dla rodziny i znajomych. Może znajdziecie tam jakieś ciekawe sugestie na prezenty już nie na święta, bo oczywiście nie mogłabym tego filmu wcześniej wrzucić, ale na książki dla siebie, prezenty z innych okazji. A w drugiej części pokażę Wam, jakie książkowe prezenty ja dostałam. Mówię to z dużą pewnością siebie, bo jeszcze nie dostałam żadnego książkowego prezentu. Ale nie ukrywam, że liczę na to, że Mikołaj dobrze mnie zna. Nie przedłużając, przejdźmy do książek. Dla mojej mamy książka ostatnio bardzo głośna, wielokrotnie nominowana do różnych nagród. Jest to Sendlerowa w ukryciu Anny Bikont, opowieść o Irenie Sendlerowej, w której autorka stara się tę postać może nie odczarować, ale pokazać ją bardziej z ludzkiej strony i trochę rozprawia się z tym mitem, który jest nam wszystkim znany. Ponoć jest to świetnie napisana książka, którą czyta się świetnie i naprawdę robi ona ogromne wrażenie. Ja mam nadzieję też po nią sięgnąć, ale jest to oczywiście prezent dla mojej mamy. Dla mojego taty coś z literatury górskiej, którą bardzo lubi, Spod zamarzniętych powiek Adama Bieleckiego. Jest to dosyć kontrowersyjna postać, o której już opowiadałam Wam, kiedy recenzowałam książkę, zresztą bardzo dobrą, Broad Peak. I ta książka jest ponoć świetnie napisana, szybko się ją czyta. Mamy tutaj mnóstwo zdjęć z różnych podróży, które zajmują naprawdę sporą część tej książki, a to, co mnie najbardziej w niej zaciekawiło, to to, że gdzieniegdzie mamy tutaj kody QR, które prowadzą nas do filmików, o, tutaj, które prowadzą nas do filmików na YouTubie uzupełniających jeszcze treść tej książki. Z różnych rankingów, które można zobaczyć na YouTubie dotyczących książek górskich, wiem, że jest to ponoć bardzo dobra pozycja, więc mam nadzieję, że mojemu tacie się spodoba. A ja sama też chciałabym znowu po coś z literatury górskiej sięgnąć, więc może następny będzie Bielecki. Dla mojej teściowej kontynuacja prezentu z zeszłego roku. Silva Rerum 2, czyli druga część sagi Krystyny Sabaliauskaite, dobrze mówię, albo Sabaliauskaite, autorki litewskiej, której powieść na Litwie jest tak znana, że ponoć są wycieczki po Wilnie śladami bohaterów Silva Rerum. Ja cały czas nie czytałam pierwszej części, mojej teściowej bardzo się podobała i w ogóle ma ona same pozytywne opinie, więc mam nadzieję, że niedługo po nią sięgnę. Natomiast jest to taka ciekawa sytuacja, dlatego że ta pierwsza część wydana była, jeśli pamiętam, przez wydawnictwo Znak, natomiast drugą zdecydowało się wydać wydawnictwo literackie. I coś takiego zdarza się chyba bardzo rzadko.
Rodzi to pewien problem związany z tym, że z tego co się orientuję, to pierwsza część Silvarerum jest dość słabo dostępna, no a wydawnictwo nie ma na to trochę wpływu, to znaczy wydawnictwo literackie. Także na tę pierwszą trzeba chyba trochę polować, ale ponoć warto. Ja bardzo jestem ciekawa tej książki. Ona jest w ogóle przepięknie wydana, jest wydana bardzo podobnie do tej części pierwszej. Mamy tutaj obwolutę, pod spodem mamy taką okładkę z symbolem, w środku mamy naprawdę szaloną wklejkę. Sama jestem bardzo ciekawa. Dla Asi wznowienie powieści Wita Szostaka pod tytułem Chochoły. Ostatnio pojawiają się wydane przez Powergraph starsze powieści Wita Szostaka. Ja czytałam powieść 100 dni bez słońca, którą dostałam właśnie od Asi na gwiazdkę i która to powieść nam obu bardzo się podobała i cały czas powtarzamy sobie, że trzeba jeszcze po tego Szostaka sięgnąć, bo on ma świetne pióro, bardzo ciekawe spojrzenie i jest to taki pisarz, który jest troszeczkę na uboczu tych bardzo popularnych autorów jak Jakub Małecki, a trochę podobną literaturę tworzy. To jest też taka saga rodzinna, która dzieje się w Krakowie. Tak, w Krakowie. Wielopokoleniowa rodzina, trochę chyba realizmu magicznego, jeżeli się nie mylę. Myślę, że może to być coś bardzo ciekawego, a muszę przyznać, że jeszcze dodatkowo te nowe wydania mają naprawdę przepiękne, takie graficzne okładki, są ładniejsze niż te starsze książki. Także Asia nawet ostatnio wspominała, że chciałaby coś Szostaka jeszcze przeczytać. Mam nadzieję, że się powstrzyma do świąt i poczeka, aż dostanie ode mnie tę książkę. Zanim pokażę Wam ostatnią książkę, którą kupiłam na prezent, przynajmniej jak na razie, to chwila wstępu. Wspominałyśmy kiedyś w jakimś Q&A z Asią, że jesteśmy wielkimi fankami Disneya. Znamy wiele piosenek Disneya, mamy naprawdę w małym palcu i mając świadomość wszystkich negatywnych rzeczy, które mogą się z Disneyem wiązać, uwielbiamy i nie wstydzimy się tego. I to łączy nas też z naszą przyjaciółką Martą, która chyba wyczuła, że o niej mówię, dlatego że przed chwilą musiałam przerwać ten film i odebrać od niej telefon. I dostanie ode mnie taką książkę Jeremi Przybora Małoletnim i Stuletnim. Są to historie znane z Disneya, ale opowiedziane przez Jeremiego Przyborę. Ja nie mam pojęcia, skąd to się wzięło, gdzie to się uchowało, dlaczego ja tego wcześniej nie widziałam. Jest to jakieś chyba nowe wydanie, choć nie wiem, czy to kiedykolwiek trafiło w takiej wersji książkowej. I ogromną zaletą tej książki jest nie tylko to, że mamy tutaj ilustracje disneyowskie, ale w takim Trochę uproszczonym ujęciu, bardzo ładnym. One są takie z jednej strony disneyowskie, z drugiej trochę bardziej malarskie, ale przede wszystkim teksty, które zostały zaadaptowane przez właśnie Jeremiego Przyborę. A największym problemem wszystkich takich disneyowskich książeczek był zawsze język, dlatego że często wydawcy skupiali się na tym, żeby były ilustracje Disneya, a nie skupiali się na jakości tekstu. A tutaj mamy osobę, która rewelacyjnie posługiwała się słowem i opowiada nam te znane historie. Myślę, że dla mojej przyjaciółki będzie to bardzo dobry prezent, zwłaszcza że sama ma dwie małe córeczki i będzie miała z kim tę książkę czytać. Właśnie zorientowałam się, że Bambi jest napisany w formie wiersza. Słoneczny ranek zaświtał w lesie, puchaczu zbudź się, kogo tam niesie? Zaspany puchacz ozwie się z dziupli, na co zajączek mu uwypukli. Radosnym głosem rzecz niesłychaną. Nowiutki książę przyszedł dziś rano na świat nasz leśny, ptasio zwierzęcy. Chyba nie muszę mówić nic więcej. I jeśli chodzi o prezenty książkowe, które kupiłam, to na razie wszystko. A za chwilę pokażę Wam dalszą część książek, które w tym okresie świątecznym do mnie przybyły. I wracam do Was z książkami, które ja dostałam na gwiazdkę. Zacznijmy od książek, które nie były prezentami gwiazdkowymi, ale przyszły do mnie tuż przed świętami. Jest to jedna książka, którą wygrałam w konkursie u Oli z Book z Tobą na Instagramie i druga, którą mi jeszcze do tej wygranej dorzuciła. Pierwsza z nich to Biało-Czarny Paula Beatty'ego. Bardzo popularny ostatnio autor, ponoć bardzo dobry, przede wszystkim znany ze swojej powieści Sprzedawczyk, którą też jestem bardzo zainteresowana. Ta powieść ponoć jest nieco słabsza, ale i tak mam zamiar od niej zacząć, skoro już jest na mojej półce. Podobno mimo wszystko jest ona nadal bardzo dobra. Jestem ciekawa tego autora i bardzo podoba mi się w ogóle to, jak została wydana ta książka. A druga książka to Incognito Tibor Noe Kiss. To jest autorka węgierska i książka należy do książkowych klimatów, węgierskich klimatów. Tutaj mam jeszcze takie urocze małe zakładki, które Wam trochę zasłaniają tytuł. Także kolejne książkowe klimaty do przeczytania na mojej półce. Dostałam również książkę, którą już przeczytałam, o której już Wam opowiadałam i która wskoczyła do najlepszych książek, które przeczytałam w tym roku, czyli Lincoln w Bardo George'a Saundersa. Świetna, niezwykle skonstruowana powieść, o której mówiłam Wam już tyle, że nie będę się tutaj teraz rozwodzić.
Tak się czasem zdarza, że jedna z najlepszych książek roku pojawia się pod sam koniec. Bardzo się cieszę, że mogłam po nią sięgnąć i to był naprawdę świetny prezent i bardzo przyjemnie spędzony czas po świętach. Kolejna książka to zbiór opowiadań autorstwa Anny Kańtoch Diabeł na wieży. Są to takie opowiadania fantasy, z tego co wiem. I tak naprawdę niewiele więcej mogę na ten temat powiedzieć. Na pewno jest to wznowienie, na pewno dotyczy jednego bohatera, który się tutaj pojawia. Podobno bardzo dobry zbiór. Ja czytałam jak na razie jedną powieść kryminalną Anny Kańtoch Łaska i bardzo mi się ta powieść podobała, a przede wszystkim podobał mi się styl autorki, dlatego mam nadzieję, że te opowiadania również przypadną mi do gustu. Kolejną książkę dostałam od Asi. Chore historie. To książka teoretycznie przeznaczona dla dzieci, ale raczej trochę starszych dzieci, opowiadająca o różnych strasznych chorobach, ale i o tym, jak z tymi chorobami sobie można radzić albo jak sobie radzono, skąd one się brały. Przepięknie ilustrowana, ale jest tutaj całkiem sporo tekstu, także w wolnej chwili postaram się po prostu usiąść i tę książkę przeczytać. W formie takich różnych schematów, ciekawostek. Bardzo mi się ta książka spodobała i to ja pokazywałam ją Asi na tych łódzkich targach książki. Jest to jedna z takich książek, których sama bym sobie nie kupiła, dlatego że zawsze się waham, jeżeli chodzi o kupowanie sobie książek dla dzieci. Dlatego bardzo się cieszę, że dostałam ją w prezencie. Myślę, że będzie to bardzo ciekawa, pouczająca lektura. I ostatnią pozycją jest książka kucharska The Green Roasting Fin autorstwa Rukmini Iyer. Jest to angielska książka kucharska o takich pieczeniach, zapiekankach, ale wegetariańskich i wegańskich. Ja bardzo lubię warzywa, dlatego ta książka jest dla mnie idealna. Zrobiłam z niej już dwa przepisy. Jeden jest świetny, drugi jest taki sobie, więc jeszcze nie wiem, co myśleć, ale bardzo podobają mi się te pomysły tutaj. Zwłaszcza, że jest tutaj taka idea, żeby pokroić wszystko, wrzucić i pozwolić piekarnikowi robić swoje, co bardzo mi odpowiada, bo ja nie lubię spędzać za dużo czasu w kuchni. Lubię gotować, ale nie lubię, żeby to trwało jakoś bardzo długo. Więc nie ma tutaj też jakichś bardzo wyszukanych składników, trochę trzeba podejść do tego sezonowo. Mam już sporo przepisów pozaznaczanych i naprawdę jestem bardzo podekscytowana właśnie tą pozycją. I to znowu ja, nie mam pojęcia, na czym zakończyłam ten poprzedni fragment filmu, ale od momentu, kiedy go nakręciłam, minęło trochę czasu, a ja cały czas go nie zmontowałam.
A w tym czasie doszło do mnie parę książek, które myślę, że warto Wam pokazać. Także nie będę robiła z tego dwóch filmów, tylko od razu dogram fragment. Zacznijmy od książki od wydawnictwa. Jest to Diabeł Urubu Marlona Jamesa, autora Księgi Nocnych Kobiet, która była najlepszą książką, którą przeczytałam w zeszłym roku. To jest jego debiut. Książka dużo cieńsza i z tego co słyszałam nie tak dobra jak Księga czy jak Historia Siedmiu Zabójstw, której nadal nie czytałam. Jeszcze nie zaczęłam, ale zabieram się dosłownie za chwilę, także mam nadzieję, że niedługo Wam o tej książce opowiem. Następnie książki, które trafiły do mnie już jakiś czas temu, ale zapomniałam Wam je pokazać. Wygrałam konkurs na taką krótką recenzję podczas festiwalu Puls Literatury w Łodzi, w takim głosowaniu społecznym na autora, który miał dostać nagrodę. Ja głosowałam na Jolantę Brach-Czainę, ostatecznie nagrodę dostała Izabela Morska-Filipiak, co jest, myślę, też bardzo dobrym wyborem. Natomiast osoby, które głosowały, mogły wygrać zestaw różnych gadżetów, różnych rzeczy, między innymi książek. Dwie książki, które mi się powtórzyły, już gdzieś tam przeznaczyłam do wydania innym, natomiast bardzo cieszę się, że w tej paczce z nagrodami było Błoto słodsze niż miód Małgorzaty Rejmer, czyli reportaż o Albanii. Jest to książka, która, jeśli się nie mylę, zdobyła paszport polityki ostatnio. Bardzo ceniona, głośna opowieść o kraju, który jest, myślę, dosyć mało znany, bo ja co prawda coś tam o Albanii wiem, ale niewiele, więc na pewno chętnie sięgnę po ten reportaż. I dwie książki Agnety Pleijel, nie jestem pewna co do wymawiania imienia autorki. Szwedzka autorka, bardzo popularna w Polsce i jej książki Wróżba oraz Zapach mężczyzny. I o tych książkach słyszałam bardzo mieszane opinie. Niektórzy się zachwycają, niektórzy niekoniecznie. Na pewno jak będę czytać, to zacznę od Wróżby i słyszałam też, że to jest lepsza książka niż Zapach mężczyzny. Bardzo podoba mi się to, jak one są wydane. To jest wydawnictwo Charakter i tutaj mamy miękką oprawę, ale w obwolucie. I faktycznie prezentuje się to bardzo ładnie. Ja po książki tej autorki chciałam sięgnąć, więc bardzo się cieszę, że mam je już na swoich półkach. Oprócz tego przydarzyło mi się też parę spontanicznych zakupów. W Biedronce kupiłam książkę Kijanki i Kretowiska Aleksandry Zielińskiej za 10 zł, a tę książkę miałam już na oku od dawna. Aleksandra Zielińska to autorka, której opowiadanie w zbiorze Inne Światy było jednym z moich ulubionych. Cały czas nie przeczytałam jej powieści Bura i Szał, za którą zabieram się od pewnego czasu. Natomiast na pewno chciałam sięgnąć też po ten zbiorek opowiadań nominowanych do Nagrody Gdynia, jeśli dobrze pamiętam. Bardzo polecany przez Olgę z Wielkiego Buka. Jest to Taki zbiór opowiadań o dzieciństwie, trochę z realizmem magicznym w tle, trochę o tym, jak postrzegamy świat, kiedy jesteśmy mali. Myślę, że to może być bardzo ciekawa książka, więc trafiła do koszyka razem z ziemniakami i różnymi spożywczymi produktami. Przy okazji robienia pewnego zamówienia prezentowego nie mogłam nie dorzucić dla siebie dwóch książek z księgarni internetowej. Po pierwsze, Na wschód od Edenu Steinbecka. Jest to powieść, za którą już dawno chciałam się zabrać, a obserwuję od pewnego czasu, że jest coraz trudniej dostępna. Być może wydawnictwo będzie wznawiać te powieści, natomiast jeżeli gdzieś tam czailiście się na te nowe wydania, to już trzeba ich szukać i nie są one tak ogólnie dostępne, więc jeżeli zwlekacie, to radziłabym jednak się w nie zaopatrzyć. Jest to opowieść o Ameryce, o takiej trochę bardziej dzikiej Ameryce. Tak naprawdę niewiele o tej książce wiem, mimo że jest to klasyka, mimo że jest to bardzo popularna książka. Na pewno więcej możecie o niej usłyszeć od Joasi z The Joann Star, która niedawno ją przeczytała i dużo o niej mówiła. Ja jestem przekonana, że ta książka mi się spodoba, muszę tylko znaleźć trochę czasu, żeby sięgnąć po taką opasłą cegłę, ale jest ona na stosiku moich książek do przeczytania zdecydowanie niedługo. I w tej paczce znalazła się również książka, na którą czaiłam się od dawna, Oberki do końca świata Wita Szostaka. Ja czytałam Wita Szostaka 100 dni bez słońca, książkę, która bardzo mi się podobała i którą zawsze Wam polecam. Tę książkę polecała Multos Libros i uważa, że jest to książka nawet lepsza niż 100 dni bez słońca. Bardzo ciekawa forma, takie opowieści ludowe, też chyba trochę odrealnione. Wit Szostak jest pisarzem, który się wywodzi z fantastyki i gdzieś tam na pograniczu takiego realizmu i fantazy funkcjonuje. Bardzo sprawnie pisze, więc liczę, że będzie to naprawdę przyjemna lektura i lekturę w ogóle książek Wita Szostaka zamierzam kontynuować. No i ostatnio zdarzyło mi się zajrzeć do Empiku, czego zwykle nie robię, bo nie jest to księgarnia, w której chętnie robię zakupy. Natomiast tylko w Empiku znajdziecie serię taką jubileuszową wznowień książek z różnych wydawnictw. Jest to przede wszystkim klasyka w bardzo dobrej cenie i tam upolowałam Grona Gniewu Steinbecka, czyli kolejną powieść tego samego autora, którego na razie czytałam tylko cieniutką książeczkę Myszy i ludzie, ale która zachwyciła mnie tak, że nie mam wątpliwości, że jest to literatura, która przypadnie mi do gustu. Ja Grona Gniewu na swojej półce mam, ale są one w takim stanie i tak bardzo latają kartki i obwoluta jest oderwana, więc ciężko jest tę książkę czytać. A tutaj mam wydanie, które jest takie dosyć przyjazne i jeżeli chodzi o druk, i jeżeli chodzi o ciężar. Kosztowało 20 zł, dlatego zdecydowanie nie zastanawiałam się długo.
Już od dawna chciałam po tę książkę sięgnąć, już zapowiadałam jakiś czas temu, że będę ją czytać i jak na razie nic z tego nie wyszło, więc mam nadzieję, że w końcu mi się uda. A mam takie poczucie, że Steinbeck mnie nie zawiedzie, że to jest taki strzał w dziesiątkę i nie wiem, co by się musiało stać, żeby mi się te książki nie podobały. Tak się prezentuje ten ostatni, chyba ostatni stosik. Myślę, że pokazałam Wam już wszystko i o niczym nie zapomniałam. Pewnie zastanawiacie się, gdzie się podziało czytelnicze podsumowanie grudnia. Cały czas nie mam czasu go nagrać i w styczniu w ogóle nie bardzo mam czas czytać i mam taki naprawdę ciężki czytelniczy okres, więc bardzo możliwe, że połączę podsumowanie grudnia z podsumowaniem stycznia, które może być bardzo ubogie, ale jeszcze zobaczymy, także spodziewajcie się jakiegoś filmu w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że uda mi się choćby opowiedzieć Wam o Marlonie Jamesie. Dajcie znać, czy coś z tych książek czytaliście. Jak zwykle zachęcam Was też do subskrybowania tego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! Nie.